Dziś słów parę o szacowaniu pierwiastków. Przede wszystkim pamiętaj, że jak będziemy zapisywali jakąś właśnie oszacowaną, czyli zaokrągloną wartość, to nie piszemy równa się. Zapisujemy wynik poprzedzony takimi oto falami, które symbolizują, że właśnie nasz wynik, to co piszemy, jest zaokrąglone. Nie będzie to nigdy dokładna wartość. Po drugie, jesteś zobowiązany, aby znać zaokrąglenie pierwiastka z dwóch i pierwiastka z trzech. Ten pierwszy to około jeden przecinek czterdzieści jeden, a ten drugi to jeden przecinek siedemdziesiąt trzy. Zapamiętać sobie te wartości można na różne możliwe sposoby i o ile większości z osób udaje zapamiętać się to drugie miejsce po przecinku, czyli że pierwiastek z dwóch to jest jeden przecinek cztery coś tam i pierwiastek z trzech to jeden przecinek siedem coś tam, to właśnie mają kłopot z tym drugim miejscem po przecinku. Czasem mylą, gdzie jest jedynka, gdzie jest trójka. Ja też miałem z tym kłopot i w końcu udało mi się to zapamiętać w ten sposób. Przede wszystkim tam, gdzie mamy pierwiastek z dwóch, tam wartość będzie mniejsza, czyli na końcu jest mniejsza jedynka, a tam, gdzie mamy pierwiastek z trzech, tam wartość będzie większa, czyli na końcu mamy trójkę i również to pierwiastek z trzy można zapamiętać sobie w ten sposób, że na końcu ma też trójkę, czyli trójki przyjaciółki. Sytuacja, która często powtarza się w matematyce. Więc teraz, gdybyś został poproszony o na przykład zaokrąglenie wartości pięć pierwiastek z trzy, po prostu podstawiasz za pierwiastek z trzy jeden przecinek siedemdziesiąt trzy, przemnażasz i wpisujesz wynik. U nas akurat będzie to około osiem przecinek sześćdziesiąt sześć. Zaokrąglanie do dwóch miejsc po przecinku w zupełności wystarcza, chyba że w poleceniu proszą Cię o coś innego. Pamiętaj też, aby odpowiednio zaokrąglić tę wartość. No właśnie, czyli jeżeli po szóstce masz wartość od zera do czwórki, to zaokrąglasz w dół. Czyli jeżeli była szóstka, po prostu zostawiasz szóstkę. Natomiast jeżeli po szóstce byłaby wartość od piątki do dziewiątki, to pamiętaj, że zaokrąglasz wtedy do góry. Czyli zamiast szóstki powinna tutaj pojawić się siódemka. U nas akurat po szóstce jest zero, czyli po prostu nie piszemy tego zera, zaokrąglamy w dół. Oczywiście tak samo robisz dla przykładów z pierwiastkiem z dwóch, czyli na przykład jak mamy siedem pierwiastków z dwóch, za pierwiastek z dwóch podstawiamy jeden przecinek czterdzieści jeden i obliczamy.
No i tak samo dla jakichś bardziej skomplikowanych przykładów typu trzy pierwiastki z dwóch plus na przykład osiem pierwiastków z trzech i tak dalej. Kombinacji może być wiele i te wyrażenia, które mają w sobie pierwiastek z dwóch i pierwiastek z trzech, możesz bardzo dokładnie oszacować, ponieważ znasz ich wartości, tych pierwiastków, z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Sytuacja ma się trochę inaczej, jak mamy powiedzmy pierwiastek z pięciu. Oczywiście również mógłbyś uczyć się, ile to wynosi na pamięć, ale nie ma to sensu. O wiele lepiej jest się nauczyć szacować takie pierwiastki. Chodzi o to, aby znaleźć jedną najbliższą, mniejszą pierwiastkowalną od piątki, a drugą najbliższą, większą pierwiastkowalną od piątki. U mnie ta pierwsza to pierwiastek z cztery, a druga to pierwiastek z dziewięciu. Zwróć uwagę, że obie się pierwiastkują. Muszą się pierwiastkować, bo dzięki temu znamy ich dokładne wartości. Wiemy, że pierwiastek z czwórki to dwójka, a z dziewięciu to trzy. I w tym momencie możemy oszacować, że pierwiastek z pięciu to wartość pomiędzy dwójką a trójką. Co więcej, dzięki temu, że widzimy, ile brakuje piątce do czwórki, a ile brakuje jej do dziewiątki, możemy stwierdzić, że na pewno będzie to bliżej dwójki niż trójki. Do czwórki piątce brakuje jeden, a do dziewiątki cztery. Określę więc, że pierwiastek z pięciu to mniej więcej dwa przecinek dwa. Kalkulator wypluwa wartość dwa przecinek dwa trzy sześć około, coś tam dalej, więc nasze zaokrąglenie jest bardzo dokładne. W większości przypadków dokładność do zero przecinek pięć jest w zupełności wystarczająca. Ok, to jeszcze jeden przykład, powiedzmy pierwiastek z dziewiętnastu. Najbliższa mniejsza pierwiastkowalna to będzie pierwiastek z szesnastu, a najbliższa większa pierwiastkowalna to pierwiastek z dwudziestu pięciu. Tu mamy czwórkę, tutaj mamy piątkę, tu oczywiście jest pięć. I widzimy, że do szesnastki dziewiętnastki brakuje trzech, do dwudziestki piątki brakuje jej sześciu. Powiedziałbym, że to będzie około cztery przecinek trzy. Kalkulator znowu pokazuje wartość cztery przecinek trzydzieści pięć osiem osiem, więc ponownie nasze zaokrąglenie jest bardzo dokładne, w zupełności to wystarcza. Pokazałem Ci teraz przypadki, które były liczbami pierwszymi, bo dziewiętnastka to liczba pierwsza, piątka tak samo, ponieważ dzielą się tylko przez jeden i przez samą siebie. Natomiast w sytuacjach, kiedy mamy jakieś większe wartości, typu na przykład pierwiastek z czterdziestu ośmiu, oczywiście można robić to sposobem tym, co pokazywałem przed chwilą, czyli po prostu zapisywać tutaj, że mamy pierwiastek z trzydziestu sześciu, a to by było pierwiastek z czterdziestu dziewięciu. Widzimy, że to będzie bardzo blisko siódemki, więc pewnie to jest około tam sześć przecinek dziewięć czy coś takiego.
Natomiast można zrobić jeszcze to na jeden sposób, ponieważ czterdziestkę ósemkę da się zapisać w inny sposób. czterdzieści osiem możemy zapisać jako szesnaście razy trzy, pod pierwiastkiem oczywiście, i potem wyłączając czynnik przed znak pierwiastka wychodzi nam, że to będzie cztery pierwiastki z trzy. Niby jest brzydko, ale pamiętajmy, że znamy dokładną wartość pierwiastka z trzech. Więc w sytuacjach, kiedy potrzebne jest bardzo precyzyjne oszacowanie, takie rozwiązanie może okazać się lepsze. Natomiast to już są skrajne przypadki, kiedy proszą nas o bardzo wysoką dokładność. W większości sytuacji wystarczy w zupełności ta metoda. Chyba że ktoś lubi tą, to oczywiście również można. Pamiętając o tym, że nie zawsze wyjdzie nam pierwiastek z trzech lub pierwiastek z dwóch. Czasem na przykład wyjdzie nam pierwiastek z pięciu i wtedy już nie ma tak prosto. Oczywiście to, co tu pokazałem, również zachodzi dla stopnia trzeciego. Więc na przykład mając pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu jeden, szukamy najbliższej, mniejszej pierwiastkowalnej w stopniu trzecim wartości od dwudziestki jedynki. Będzie to ósemka. I najbliższej, większej pierwiastkowalnej w stopniu trzecim wartości, yy, większej od dwudziestu jeden i będzie to oczywiście dwadzieścia siedem. Pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to było dwa, pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to będzie trzy. No i znowuż mamy wartości pomiędzy dwójką a trójką. Widzimy, że do ósemki dwudziestce jedynce brakuje trzynastu, a do dwudziestki siódemki brakuje jej sześciu. Więc widzimy, że będzie to na pewno więcej niż dwa i pół. Powiedzmy, że byłoby to dwa przecinek siedem, a kalkulator mówi nam, że będzie to dwa przecinek siedem pięć osiem dziewięć i tak dalej, więc ponownie bardzo dokładna wartość. To, co pokazałem dzisiaj, w zupełności wystarcza do rozwiązywania większości ćwiczeń dotyczących szacowania pierwiastków. Gdyby jednak pojawiły się jakieś wątpliwości lub komplikacje, pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do Was, a pogotowie matematyczne jest zawsze na dyżurze.